Zbliża się powoli E3, no i właśnie taka myśl mnie naszła. Czy tak właściwie w tej generacji, która zanosi się na to, że będzie sporo krótsza niż poprzednia, czy w tej generacji mamy szansę na naprawdę wielkie gry? Tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, konsole w tej generacji nie są zbyt potężne, w związku z tym zanosi się na to, że obecna generacja konsol będzie sporo krótsza niż poprzednia. I czy w związku z tym uważacie, że mamy szansę na naprawdę wielkie gry, no gry pokroju Mass Effecta, BioShock Infinity, Halo 3, Gears of War 1, 2, 3, Skyrim, Uncharted 2. Owszem, sequele niektórych z tych gier już zostały zapowiedziane, albo no jest to prawie pewne, że się pojawią, ale chodzi mi o to, czy pojawi się coś właśnie pokroju tych gier, tylko coś nowego, bo w sumie jeżeli chodzi o nowe IP, to w tej generacji nie jest za wesoło. Pojawił się na przykład Bloodborne, który został bardzo ciepło przyjęty, zebrał bardzo dobre recenzje, no i jest to naprawdę dobra gra, ale z drugiej strony no, trzeba na to spojrzeć obiektywnie i jest to po prostu Dark Souls, to jest ten sam gameplay, tylko w nowej oprawie z pewnymi modyfikacjami. I teraz nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli, że właśnie jestem jakiś strasznie negatywny i ciągle tylko narzekam. Ja, tak jak i wy, kupiłem właśnie PS4 i kupiłem je na premierze. Naprawdę byłem podekscytowany tym, że pojawia się nowa generacja, jakie będą gry, jak będą wyglądały. To wszystko naprawdę mnie jarało i nadal w sumie mnie jara, ale teraz jak już minęło prawie 2 lata od premiery PS4 i dostajemy tylko remastery albo no raz na jakiś czas taką grę jak Wiedźmin, która jest <laughs> no, naprawdę świetna i muszę kiedyś nagrać jeszcze o niej jakiś materiał. Ale chodzi o to, że tych gier jest za mało. I może po E3 to wszystko się zmieni i nagle pojawi się tyle zapowiedzi różnych ciekawych tytułów, no, że będę musiał w ogóle tego vloga skasować, <laughs> ale na razie się na to nie zanosi. Po prostu martwię się, że ta generacja przejdzie tak trochę bez echa i nic po sobie nie zostawi, nie zostawi żadnych właśnie takich gier pokroju, no nie wiem, Mass Effect, bo to jest chyba seria, przynajmniej która mi najbardziej zapada w pamięć z tamtej generacji. To było coś nowego, coś świeżego, nowy świat i pierwsza taka gra, w której właśnie przenosiło się postać z jednej części do drugiej, potem do trzeciej i no, pisało się własną historię. No i boję się, że ta generacja to jest po prostu taki przystanek pomiędzy kolejną generacją. Takie coś na przeczekanie, Sprzęt, na którym będziemy grać właśnie w głównie gry z poprzedniej generacji, tylko <laughs> remasterowane w wyższej rozdzielczości i raz na jakiś czas wpadnie jakiś nowy, duży tytuł. Nawet Batman, którym się jaram, no powiedzmy to sobie szczerze, ta gra będzie pewnie bardzo podobna do poprzedniej części i za wiele nowego nie wniesie. Co nie oznacza oczywiście, że będzie zła, ale ja chciałbym zobaczyć coś naprawdę nowego, coś naprawdę świeżego. I tym się tylko martwię. Fajne są te wszystkie Need for Speedy, Batmany, Dark Soulsy, ale jeszcze ja czekam na coś nowego. Więc jak wy uważacie, czy słusznie się przejmuję, czy może powinienem jednak poczekać z tym <laughs> vlogiem E3, czy może macie podobne obawy, na przykład kupiliście niedawno konsolę i nagle tak patrzycie na zapowiedzi God of War 3 Remaster i jakieś Until Dawn, które no, wygląda jak Heavy Rain, tylko że w klimacie horroru klasy B, co oczywiście też samo w sobie nie jest złe, ale no nie jest to coś dla czego, no, to nie jest ta gra, dla której kupuje się konsolę. Także dajcie mi znać, jak wy to widzicie. Czy czujecie, że ta generacja jeszcze naprawdę może być wielka, czy już jest za późno i raczej nie mamy co liczyć na jakieś naprawdę rewolucyjne tytuły. A teraz już żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!